Siemka, witajcie w kolejnym odcinku z Simsów na moim kanale. Dzisiaj powracamy sobie do WAMY Wieśniaczek. Zaczynamy od domu Wieśniaków. Tak sobie myślę, że Maria Oplot po ostatnim to musi mieć niezłego kaca moralnego. I tak se pewnie wstała i tak se teraz siedzi w tej wannie i se myśli, o ja pierdolę, żeby się przelizać z Piotrem Otomaną, to jest takie... Targają nią od samego rana jakieś negatywne, obrzydliwe <laughs> myśli. A reszta rodziny, co tam babka w raju, bo se przebiera dziecioka. Ja jeszcze chcę mieć wnucze. Jeszcze może mi powiesz, że chcesz mieć wnucze razem z Marią. Kurde, odrealniony babiszonie. O, a ten jak mu się załączyło po wczorajszym, o. Traktuje Marię strasznie przedmiotowo, ponieważ myśli już nie o dwóch, a o trzech barabara z różnymi simami. No ona chyba po prostu chce zająć łeb czymś innym niż Piotrusiem Otomaną i chce nawalać w skille. A dzieci, jak to tam dzieci? Pierdu, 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 pierdu. Ogólnie myślę se tak, chyba dzisiaj jest pora Marii, aby gdzieś zaprowadzić Piotera i w sumie mam taki pomysł jeden, gdzie by to mogło być, ponieważ no morale moralami, ale show must go on i no niestety program musi trwać dalej. Trzeba uatrakcyjnić życie widzom, którzy oglądają ten program przed telewizorami. O nie, ile tych butelek, no! Nie ogarniam. Co tu się dzieje, ej? Co tutaj mi się leje, ej? LOL? A pies z kotem się leją? Ja dobrze widziałam? Halo, halo, halo? No kot jest i pies. Ej. Co? Biedny się poskładał. Dobra, bo mi to tak troszeczkę zdekoncentrowało. O czymś gadałam. Nie wiem o czym. Ale w sumie, czy ja mogłam gadać o czymś ważnym? Oni dostali w prezencie od Marii te dwa tysiące sześćset simoleonów, dzięki czemu można na coś wydać. Tylko na co? O dziwo nikt nic nie chce do tej chałupy. O, wiem. Jaki by prezent im kupiła Maria. To co najdroższe, nie będę się oglądać. No dobra, no to w takim układzie te ferie. O, i akurat dwa tysiące sześćset simoleonów. Ale nie wydaje mi się, żeby to były dla Marii ferie, tylko to jest szkoła przetrwania. Dzisiaj dama oprowadza wieśniaków. Dobra, może któraś z was by jednak tutaj troszeczkę posprzątało. Ja wiem, że to ma być ziemianka, obciach i w ogóle, ale no bez przesady. Czy ty się już, księżniczko, wyspałaś? No powiedzmy. Dobra. Wydaje mi się, że tak trochę, żeby na złość Pioterowi, to Maria go zabierze do... Czai, że może dzięki temu on się tak jakby troszeczkę do niej wkurzy na nią. Bo z czego ona obczaiła, to oni tak za bardzo nie ze sztuką, a jej życie to sztuka. Więc ja bym z nimi polazła do muzeum. Zważywszy na to, że nie mamy hajsu w tej rodzinie, to musimy właśnie posłużyć się czymś takim, żeby iść gdzieś za free. No oczywiście na piechotę, bo nie macie samochodu. A śmigacie we dwójkę. Ojej!
Ojej! Y, y, dobra, z tyłu to ładniej wyglądało, z przodu gorzej. Maszkarony. Fu. I znowu, no babka, ja ci kazałam, a, bo wy chyba nie macie kosza. Ona tak pojedynczo dyma aż do tego, do tego kosza na zewnątrz. Bo chciałam syp kupić. Syp to ja uwielbiam. To jest mój najukochańszy <laughs> item w Simsach dwa, ten syp. Mój najulubieńszy item w Simsach to jest śmietnik. Świetnie. Dobra. I ty tak sobie myślisz już w głowie, że pokonałaś tego Piotera. Przepaść między wami się jeszcze powiększy, ponieważ to nie jest jego świat i tak dalej. On w ogóle nie ma żadnych zainteresowań. Jego jedynym zainteresowaniem jest robienie dzieci. Ale powiedzmy, że w tym całym tutaj o tej całej galerii sztuki strasznie bardzo go zainspirował ten kibel i on jest po prostu zafascynowany tym, tym kiblem i ten kibel y, sprawił, że, że on normalnie pokochał sztukę. W ogóle ten kibel to jest dla niego bardzo bliska rzecz, ponieważ to jest, ten płonący kibel to jest odzwierciedlenie zjedzenia ostrego kepsa. I on się strasznie utożsamia z tym kiblem i mówi, o, ta sztuka to jednak może być fajna. A ty taka zrezygnowana, idź se tutaj pooglądaj, popierdziel, pomyśl. I ta muzyczka klasyczna. A ten wpatrzony w tego klopa. Już nie. No chociaż udawaj, że się tym interesujesz, ziom. U, ale tutaj mamy jakąś madziarenę. Hmm, hmm, że poflirtujemy? U, albo nie. Tutaj jest duży telewizor taki. Idź do tego telewizora. I on jest zadowolony, że ona go tutaj zabrała. No tak jak taka maniaczka podziwia te wszystkie dziwactwa, co tutaj są. Ale jeżeli ona jest tu, eh, to może jednak flirtuj. Nie chcesz do, do takiego sexy, a ja mu chyba nie dałam perek. Chyba nie. Dobra, pospędzaj se z nią czas. Ona tutaj dalej przejęta i zaklęta w te wszystkie tamte rzeźby. Co to za ścina? Wiem. To dziadostwo przyleciało, no dokładnie. Jezu, jeszcze zła. Będę miała tutaj karakany i tyle z tego będzie. Super. O nie, ona chyba sobie idzie. Maciu! W takim układzie musisz być przykładnym, przyszywanym mężem i turować tej swojej Marii. Chodź tutaj. Dobra, może porozmawiaj z nią o tym kinie, że jak tutaj jest fajnie, tylko trochę zimno, bo nie ma ogrzewania. Ale idzie, idzie, idzie to znieść. Całkiem spoko tutaj jest, może zabierze Samancie, jak ona wróci do domu. Idzie i o dzieciach z nią gada. <laughs> Jak Samancia wróci, to przy okazji sobie trzaśniemy kolejne dziecko. Dobra, i będziecie żyć na zupkach chińskich, bo reszta kasy będzie szła na jakieś pierdoły. No jasne, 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 jasne. Zupka chińska spoko jest. Dobra, bo się za bardzo już wciągnęłam w, ty, w tą ich rozmowę. Myślę, że możemy stąd spadać, bo Piotr Otomana gada, że o kuźwa, spóźnię się, dzisiaj są urodziny Tomello. Tak, już są urodziny?
W ostatniej chwili zdążyli. Okej, ja kupuję tego obsranego torta. <laughs> Ej, może być pożar? Chyba oni tutaj nie mają tego. Nie mają pikacza. Może być ciekawie, dobra. Będą urodzinki małego dziecka na pełnej. Najlepsze urodziny na całej wsi. <laughs> Oj, siedem simoleonów. Babka, z tej okazji, że ty chcesz mieć tych wnucząt i w ogóle ach i och. O nie, a ja będę musiała łóżeczko kupić. Przynieś Tomeczka. Jego urodzinki. Dobra, to już od razu mogę sobie sprzedać to łóżko, ale oczywiście nie stać mnie na takie łóżko dla normalnych simów. No cóż, będziemy zbierać, może się uda. Mam jakieś takie łóżeczko z modów, ale ono jest strasznie dziwne. Nie, nie sprzedajemy tego bez przesady. Ale ostatecznie możemy spróbować. Dobra, Tomello. Happy birthday. Jeee, źle dorósł. Super, super. Dobra, jesteś głodna, to akurat sobie wszamiesz tego torta. O nie. Babka mi zwariuje. Nie, ona szczęśliwa jest w sumie. A ty kiedy masz urodziny? Za trzy dni dopiero easy. O, może to twój monysz dzwoni. Co ty chcesz od tego dziecka? Nie. Się do tych dzieci nawet nie dotykasz. Ej, bo to chyba twój mężu dzwoni. Mam nadzieję taką. <laughs> Nie, landgraab, no spoko. Czy Dorota? No dobra. Ej, fajnie, ej, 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 może tak zeswatać tą starą Dorotkę z landgrabem. Oho! Ale to byłby zastrzyk gotówki dla otomanów. A czekajcie, bo chciałam wytestować to dziwne strasznie łóżko. Aha, nie można w ogóle na tym spać, to jest coś ala kanapa, no to... To nie, to sprzedajemy to. No cóż, to zbieramy. Zbieramy na łóżko. A, stary, <laughs> dobra. Odpalaj te petardy, ma być po patologicznemu. Urodzinki dziecka. E, a jak mi się dom podpali? I się cieszą. <laughs> A ta, jak ją to ten podrajcowało. Mm, jesteś taki odważny. Jesteś takim hardcorem, nie boisz się wyzwań, odpalanie petard w domu. Ej, nic się nie stało. Dobra, no i tak to kupiłam. To trzeba to zużyć. <laughs> Mogło cię osmolić, ale nie spalić. Wielka szkoda. Happy birthday, Tomeczku. Dobra, weź się umyj, śmierdzielu. W ogóle wszyscy jesteście chyba głodni. Nie, on jest... <laughs> On to jest w ogóle zajebisty. Weź talerz. I to będzie tym razem książka o... No znowu o dzieciach. O dzieciach, które są małymi potworami i ufokami. I że dalej mieszkasz w tym wariatkowie. I że już sama nie wiesz, co masz robić. I to będzie romans. <laughs> A, higienka tylko. Nie być mi higienka, to nic się nie dzieje.
Quentin Otomana, zmień pieluchy. A te bachory kiedy dorastają? O, jeszcze długa droga. A chyba, kurde, o dziwo to rośnie dobrze. Ona jest w ogóle kozak, ja ją lubię. Ona się potrafi odnaleźć w każdej patologii. Już któryś raz gram tą rodziną i ona zawsze jest szczęśliwa. Co by się nie wydarzyło, jakbym bardzo jej nie osrała, to ona zawsze ma ten pasek złoty albo platynowy. No uwielbiam ją po prostu. Korci mnie, ej. Zróbmy romansa z Mirosławem Landgraabem. Nie, on chce. <laughs> Widzowie przed telewizorami to srają w gacie ze szczęścia. Mhm, mhm. Macie w ogóle chemię? Zacznijmy od tego. Oczaruj go. O, o, o! Idzie, idzie. Aha, zawczasu, mordeczko, bo właśnie. Właśnie, właśnie. O. Tarkowo. Git. Obejmij. Chyba myślę, że to trochę za wcześnie, ale powiedz mu dowcipa. Nie chcę. Ale chcę flirtować, to najważniejsze. Tam dupa ze schlebianiem, zagwiszcz na niego jak na psa. Ej! No dobra, podobam ci się. No nie, no Landgraab.
Ty.
<gasps> Ale ci pojechał, że nie lubi otyłych. <gasps> O nie, jak tak można w ogóle do kobiety wystartować. <laughs> To teraz widzowie przed telewizorami to dwa razy bardziej jeszcze srają w gacie ze śmiechu. Zamiast romantycznej nocy to zrobiła się taka komedia. Dobra, weź mu, powiedz, nara. I pewnie dla ciebie nie starczyło łóżka dokładnie. Wszyscy śpią. Ona już prawie się zregenerowała. Dobra, to wśliźnij się do kibla. Korzystaj i pisz dalej swą powieść. Bo patrząc na stan funduszy, to ty szybciej napiszesz powieść i dostaniemy zastrzyk gotówki, niż czekać, aż ktokolwiek z nich w ogóle pójdzie do pracy i coś zarobi. Ej, kurde, to kto tutaj w ogóle spał w łożu? Dzieciory śpią, ej. Tak zagadaj do tej, do Marii, tak żeby było romantycznie. Hej, czy też cię męczę o godzinie czwartej rano, klocuś? O! Jacy najlepsi przyjaciele są. Ojej. No z tyłu to wygląda super, z przodu gorzej. Nie chcę na to drugi raz patrzeć. Dobra, ej, bądź taką gosposią. Posprzątaj, wyrzuć, cokolwiek zrób, kurde. Jakie ty masz pragnienie, że chcesz zjeść naleśnika? No dobra, to zrób naleśniki, popisz się umiejętnościami kulinarnymi Marii, bo ona totalnie nie potrafi w gotowanie, więc akurat chyba nie ciężko jej zaimponować pod tym kątem. Chociaż ona chyba chce się w gotowania nauczyć, czy nie? Jedz to. O, Bachornia idzie do szkoły, pięknie. Czy ktoś jest jeszcze głodny? Babka to jest w ogóle styrana życiem. Ma złamane serce. Landgraab jej zrobił bubu. Ja już myślała, że zrobi skok na łatwy hajs. Tak, kurde, nie myj tego, Jezu. Nie.
Tutaj skoncentruj na pisaniu powieści. Jaki rodzic pozwala, żeby dziecko było głodne? U, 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 mamy przypał. E, dzisiaj masz pracę. On też ma pracę, to chyba on pójdzie, bo w końcu go naprawdę wywalą z tej roboty. No, mamy krucho z tym hajsem. Krucho. Kurde, ty do szkoły miałeś iść, a nie wyć tutaj. Idziesz do szkoły. Weźmiesz tą butelkę dla Brian. No, okej, gitarowo. Ona ma zaraz robotę. I on też. No i to chyba tyle. Ona już zapierdziela do roboty. Idź do roboty. Troszeczkę ochłoniesz, odpoczniesz od tej patologii. Dobra, i on też do roboty. I zaraz będzie godzina trzynasta, więc będziemy mogli się na spokojnie przelogować do drugiej rodziny. Okej, tutaj też wszyscy są w pracach i w szkole. E, punktem dzisiejszego zaczepienia będzie to, że jak on miał Nikodem, zabierze swoim super sportowym samochodem Samantę na obiad do najdroższej restauracji na całych przedmieściach. To chyba nie jest zbyt wyszukane. Ale nudy. Co ona taka na żółto? Ej, halo, bo my tutaj mamy do restauracjona iść. Dobra, wyśpij się tutaj. Chcesz, żeby Dawid poszedł na studia. Ale się ambitna zrobiłaś w tej rodzinie. Hu, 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 hu. I chcesz mieć dziecko i jednocześnie nie chcesz mieć dziecka. No, bo pewnie masz taki dylemat, że mm, Nikodem to byłby taki wspaniały materiał na ojca. Ale no w sumie robić sobie dzieciaka z jakimś obcym chłopem trochę wieś. On też wrócił ze szkółki. Dobra, weź sobie sieknij lekcję i też jesteś śpiący. No to myślę, że dzisiaj będzie dzień pełen wrażeń. No, zaskoczcie mnie, on pewnie też jest śpiący. Nie. <laughs> Ej, no to mnie zaskoczyli, to miło. O, ten ile zarobił? pięć tysięcy simoleonów, no. Mieszkając w takiej hawirze, to bym się chyba wstydziła, że robiłam przez całe życie tylko pięć tysięcy simoleonów. To raczej nieco podejrzane Nikodem. Hm, korzystasz z kodów? Jezu, no ona normalnie się w ogóle nie wysypia, ale to może będzie urocze, bo czekajcie, no żeby ona była niewyspana, on ją zabierze do tej restauracji i ona będzie zasypiała w tym żarciu i w ogóle będzie mu robiła wieś. O, <laughs> I oczywiście warunkiem pójścia do tej restauracji to będzie przebranie się w ubranie wizytowe. Ona ma całkiem dobre ubranie wizytowe, jak na, na jej ostatnią stylówę. To zaprojektuj ubranie wizytowe. Nie mogę. No to to, to chyba jest takie średniawe. O, kiecka! O Boże, kie... Ojej! O, o, <laughs> o, kiecka jego tej żony. O, ale to byłby hardcore. Nie, ale to mi się wydaje bardziej łopciachowe. Dobra, on jest w sumie głodny, ona też, to ideolo. Dobra, to porozmawiaj sobie z nią, że idziecie sobie do tej restauracji. No to co, no to jedziemy, nie? Ten bar rodzinny tutaj jest taka średniawa, ten flambir jest taki dosyć taką starą restauracją, ale jest chyba jeszcze taka jedna. Ogród Bernarda. Myślę, że chyba to jest takie najbardziej fikuśne. Taka muzyczka klasyczna.
I ta wiejska Samantha to jest coś pięknego. Dobra, tylko czy my musimy być jakąś grupą, czy on automatycznie weźmie nas dwoje? Chyba to tak nie działa, chyba musimy być jakąś grupą. Kurde. Dobra, ale to nie będzie randka ani nic ten desen. Nie, nie, nie. Halo, nie sadzaj mnie, ziom. Dziękuję. Eee, tylko jak zrobić z tego grupę? Bo randkę to wiem, jak zrobić, a grupa? Zapytaj, umówisz się ze mną podobnie? Nie! Ale jak tak, to nie będziemy mieć wyjścia innego. Ale lipa. A nie, on cię posadził tutaj. No Boże, no. To za gówno. Dobra, no to cóż, no to musisz wyjść z tą inicjatywą, żeby iść z nią na randkę. To może w sumie dobrze, że dzieciaka nie wziąłeś, bo on by się tutaj nic nie robił, tylko ryczał z tego powodu. W sumie to mu się nie dziwię. Ej, ona chce, a chyba nie ma dobrej relacji z nim, no ma taką średnią. Dobra, ale w końcu możemy razem usiąść, jest fajnie. Ja chciałam przy jednym stoliku usiąść, o nie. Dobra, ustąp miejsca. Też ustąp miejsca. Nie, nie sadza mnie. O Jezus. Ustąp miejsca. Najlepsze wyjście pod słońcem. Myślałam, że to Samantha będzie największą komedią tej restauracji, a okazuje się, że największą komedią to jestem ja, bo ja ich nie potrafię ogarnąć. Czy oni w końcu usiądą? No nareszcie. No nareszcie, dobra, bo jesteście turbo diablo głodni. No i oczywiście jak kelner przyjdzie, to co? Zamówisz homara, bo on jest najdroższy. Najby... Tak? Co macie tutaj najdroższego? Chyba homar. Dobra, no to homar, jedziemy z homarem. Samantha oczywiście nigdy w życiu homara nie jadła, ale w sumie ja też nigdy w życiu nie jadłam. Łączę się z nią w bólu. Okej, i ty tak nie ogarniasz, nie wiesz co to jest. I tak ni to się da zjeść, ni to nic, to po prostu to ci posłuży jako obiekt do zaczepiania Nikodema. Rzuć w niego jedzeniem. Jemu się to o dziwo podoba. Nie, nie. Ojej. Takie końskie zaloty mu się podobają, widzicie. Już ma zauroczenie. Złap kawałek? To podżera mu żarcie. Ej, zemdlejesz mi w tym talerzu, czy nawet tego nie uczynisz? Może się puszcza w gacie chociaż. Nie, też nie. Hmm. Jestem troszeczkę zażenowana. Ale macie świetną randkę, lol. A nawet w ogóle się nie pocałowaliście ani nic. Ej, dobra, to pograjcie w rzutki. Może będzie randka marzeń jakimś cudem. Tak nie możecie wrócić, bo Bachor będzie się na was darł. Ona chyba chce mdleć. To nie jest chyba najlepszy moment na randkę. Zakończ ją. Nie, nie. Nie. Wszystko tu się porobiło. O, o, ten ma, ten ma wyrzuty sumienia i chce do niej w ogóle zadzwonić, zaprosić i w ogóle. Oj, oj. Widzę, że w sumie Nikodem, tak samo jak Maria, ciężko przechodzi te perturbacje miłosno zamienianowe, żonowo-mężowe. O nie, też ma zauroczenie.
A, to nie miało być tak. Okej, udawajmy, że się nic nie stało. Ty oczywiście siadasz przed kompa, bo jakby inaczej. Tyle czasu straciłeś, musisz pozarabiać pieniążki. A ty w sumie uznałaś, że do dupy ten homar był. Tyle to kosztowało, a sobie jedynie zęby na tym połamałaś i zrobisz coś lepszego na kolację i podasz spaghetti. To dziecko jest głodne. Myślę, że zgłodnieje do tej pory. Nim ty się umyjesz i w ogóle. A ty nie poczuwasz w ogóle żadnej takiej potrzeby kontaktu ze swoją matką? To jest aż niesamowite. Zadzwoń do niej. Ją lubisz w ogóle? No tak średnio. <laughs> O nie. W sumie to tak lubisz średnio i ją, i swojego starego, a jesteś przyjaciółką z Samantą najgorzej. Chociaż w sumie to było do przewidzenia. Ciekawe, o czym będą gadać. Aż się boję. Nie, no o kasie, no oczywiście i o dzieciach. <laughs> Okej, zrób te spaghetti. Chociaż w sumie to jesteś śpiąca mega. Dobra, to zrobiłaś to spaghetti, to idź spać. Dzieciak sobie niechaj szamnie to. Weź kąpiel i też się połóż. Oj, dostałeś różyczkę od Samanci. Weź ją sobie na pamiątkę. Dobra, zachowaj resztki. Bądź taki pro-eko, bo myślisz, że Samantha jest pro-eko, że ona każde jedzenie chowa, każde resztki szanuje, a tak naprawdę to ona nie to, że jest eko, tylko po prostu niesie w chałupie, nie przelewa i ona każdy kęs zachowuje. Oni się przytulają przy... Nie! <laughs> Mogę na to patrzeć. Nie, nie, nie. I chcę mieć niemowlę najgorzej. Dobra, tylko błagam, nie wchodź mi do sypialni, bo jak zobaczysz ich, to normalnie dostaniesz pierdolca. <gasps> Czekaj, dzieciak. Ty masz lekcję. Odrabiaj mi, marsz natychmiast. I tak sobie leci czas w tej patologii mentalnej. Czy wy idziecie do pracy, czy nie? Idziecie wszyscy znowu do pracy i do szkoły. Kurde. Tą rodziną jest ciężko grać, bo oni tutaj non stop są w robocie. Albo śpią i tak całe ich życie. Prawdziwy symulator życia nareszcie. Doczekałam się w Simsach. Walnij kloca. Tyle, co możesz dla nas zrobić, bo zaraz samochód po ciebie przyjedzie. Ej. No i już zapitalasz. I tyle was było. O nie, i znowu. Znowu myśli o żonie. Ma jednak te wyrzuty sumienia. Dobrze, to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, simsiki z wami. Pa! Babka Otomanka postanowiła nie załamywać się, ale wylaszczyć się do tego stopnia, że landgrabowi oko zzielenieje.